Hejka, hejka kochani, ja jestem Paula i witam was w kolejnym filmiku z serii Star Stable. I słuchajcie, dalej jesteśmy w dworze Srebrnej Polany, ponieważ mamy tutaj zadanko u ym, kamerdynera, tak, u kamerdynera. W poprzednim filmiku zaczęliśmy robić, słuchajcie, zadanko związane z głównym wątkiem, czyli z, ze śpiącą wdową, czyli tym pradawnym drzewem, które wyznaczyło zadanie Lisie. I dlatego jesteśmy, słuchajcie, tutaj, ale oczywiście zanim zaczniemy, to ten oto piękniś, to jest to, jeśli dobrze pamiętam, Winefield. Tak, Winefield. I one są czasami dostępne um, przy wydarzeniach jakichś lub um, tak o się pojawiają, więc polujcie na nie, bo mam chyba wszystkie oprócz dwóch, tak, albo trzech. A tak to mam prawie wszystkie. Oczywiście, jeżeli jesteście tu pierwszy raz, to zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału, aby być na bieżąco ze wszystkimi filmikami. I słuchajcie, lecimy. Mamy tutaj Lisę i Lindę, ponieważ Linda nam również pomagała. I mamy Godfreya, tak. Oj, no nie aż tak chciałam. O, i to było zadanko, słuchajcie, czasowe, więc bierzemy Godfreya. Aha, nie mogę podjąć tego zadanka, będąc w siodle. Właśnie, wydaje mi się, że bez konika tym razem jedziemy. Więc tak, o. Dobrze, drogie panie, w drogę. Do Muzeum Jorvik nadjeżdżamy i żadnych lodów w samochodzie. Siedzenia się są świeżo wypolerowane i tak mają zostać. Odwiedziny w Muzeum Jorvik. Więc słuchajcie, tak jak powiedziałam, wędrujemy teraz, wędrujemy, jedziemy samochodem, słuchajcie, do Jorvik. Czyli coś jak y, zadanka, co, które były w galerii, gdzie musieliśmy jechać y, autobusem. Tak, tylko że tu już jesteśmy. Zobaczcie, uuu, jesteśmy w muzeum. Kurator muzeum, a on w ogóle wygląda tak samo. Jak, wiecie, jak ten burmistrz, dobrze, radny, radny w Srebrnej, w miasteczku Srebrnej Polany, tak. Więc chyba musimy z nim pogadać. Dzień dobry, witam, witam. Jestem nieprawdopodobnie dumny, mogąc powitać cię w Muzeum Jorvik. A, tylko że on tu ma wszystko, wiecie, blond. Niestety jesteśmy teraz zamknięci ze względu na remont, ale mój dobry przyjaciel radny szepnął kilka dobrych słów na wasz temat, moje drogie panie. Przyjaciele radnego są moimi przyjaciółmi. Jesteś przyjaciółką mojego przyjaciela, więc oczywiście otworzę dla ciebie muzeum. Rozumiem, że chcesz również coś pożyczyć z naszej małej kolekcji, hm? Tak, drogi kuratorze, chcielibyśmy pożyczyć harfę Aideen. Och, mm, ach, to prawdziwy skarb i bardzo wartościowy artefakt. Jest unikalny i jedyny w swoim rodzaju, a jeśli mit ma chociaż trochę prawdy w sobie, jest nieprawdopodobnie wyjątkowy, naprawdę nie wiem. Nasze intencje są dobre, kuratorze. Jeśli nie byłobyśmy całkowicie zdesperowane, nigdy nie poprosiłybyśmy o taką przysługę.
To dla nas naprawdę bardzo ważne. I przysięgam na światło Aideen, że zwrócimy ją w idealnym stanie. No dobrze, dobrze, obiecałem radnemu, że wam pomogę. Jak powiedziałem, jego przyjaciele są moimi przyjaciółmi. Jeśli obiecacie bronić jej całą swoją mocą i zwrócić najpóźniej jutro, to myślę, że zgodzę się pożyczyć wam ją. Widziałyście poza tym, że nigdy nie poznaliśmy dokładnej daty powstania harfy? Wiemy tylko tyle, że jest strasznie stara. Niestety wszystkie nasze eksponaty są w schowku ze względu na renowację, więc musicie pomóc mi ją znaleźć, jeśli nie macie nic przeciwko. Trochę głupie z mojej strony, że nie zrobiłem inter- inwentaryzacji przed spakowaniem wszystkiego. Trochę tu chaotycznie. Wiem, że jest gdzieś w tych pudłach w rogu. Wygląda na to, że jesteście bardzo szybkie i inteligentne. Droga młodzieży, więc na pewno znajdziecie ją wśród tych wszystkich rzeczy. Kiedy wy będziecie tutaj, możecie zrobić przy okazji małą inwentaryzację dla mnie, dzięki czemu będę wiedzieć, co jest w danym pudle. W ten sposób trochę mi pomożecie, a ja pożyczę wam harfę. Oczywiście, kuratorze, oczywiście. Okej, czyli mamy przeglądnąć wszystkie te pudła. Tunika. Yy, figurka z żadu. Figurka z żadu. Porcelana chińska. To co? Amulet. Zbroja łuskowa. Amulet. Amulet. Ten, harfa Aideen, no ale dobrze, lecimy dalej. Autentyczne części biżuterii. Pierścień, tunika, gliniany garnek. Antyczna książka. Co? Co tu pisze? Jakaś rzecz. Pierścień. E, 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 co? Zmumifikowany kot. O, fajnie. Gliniany garnek. Coś z żadu. Figurka. Tunika. Pierścień. Skamielina. Średniowieczne siodło. Zbroja rycerska. Kamienny topór chyba. Tarcza. Tarcza. Antyczna część biżuterii. Zmumifikowany kot. Chyba wszystko. Aha, i mieliśmy zebrać, ale dobrze, prze-, przejrzeliśmy przy okazji wszystko. Jak cudownie znalazłyście harfę Aideen. Przepraszam za ten mały bałagan tutaj, ale teraz mogę zacząć z nową inwentaryzacją. Wasza pomoc była bardzo duża. Macie więc to, po co przyjechałyście. Nie zapomnijcie zwrócić jej w takiej kondycji, w jakiej ją otrzymałyście. Jest bardzo cenna, musicie traktować ją ze szczególnym szacunkiem i nie spuszczać z niej oczu. Do następnego. Okej. A możemy jeszcze z nim pogadać? Chyba nie, ale w sumie... Pochodźmy może tu, gdzie gwiazdka by była?
Hmm, chociaż nic tu nie widzę, więc chyba, chyba idziemy. Opuszczasz Jorvik, czyli wracamy, słuchajcie, e, do dworu Srebrnej Polany. I got free. W końcu w domu poszło całkiem dobrze. Może dam się przekonać, aby pojechać kiedyś do miasta znowu? Może. Okej, więc siadamy i teraz mamy tu Lisę. Mamy więc harfę, ale nie melodię. Pamiętam, jak się jej nauczyć, ponieważ Elizabeth dokładnie wyjaśniła mi, co mam robić. Trzeba być wysoko w miejscu otoczonym przez ciszę i spokój wchodzącego słońca. Jeśli masz delikatną i dobrą duszę, będziesz w stanie usłyszeć melodię Aideen, którą niesie wiatr. My, jeźdźcy dusz, powinniśmy mieć odpowiedniego ducha, aby wszystko zadziałało, tak mówi Elizabeth. Jednym z najlepszych miejsc do usłyszenia pięknej, mistycznej melodii wraz z podmuchem wiatru poranka jest zachodnia ściana klifu, ale ciężko się tam dostać. Paulina, znasz ścieżkę na północ od Jodłowego Gaju przez przesmyk Jodłowego Gaju? Hm? Cóż, spróbujmy tę drogą. Spotkaj się ze mną u góry ścieżki wiodącej na północ od Jodłowego Gaju, tam gdzie zaczynają się mistrzostwa Jodłowego Gaju i pojedziemy razem od klifu przed wschodem słońca. Okej, więc słuchajcie, musimy się tam udać, więc e, wydaje mi się, że lecimy, słuchajcie, i wam nie przycinam, czyli lecimy tutaj szybkim transportem e, do Jodłowego Gaju. Wioska Jodłowy Gaj. Zapłać szylingami i słuchajcie, lecimy i po prostu z tamtego miejsca sobie na szybciutko przeskoczymy, e, bo tam jest, no blisko, tam tylko parę kroczków tak naprawdę, a tak będzie łatwiej e, wszystkim dojechać i musimy jechać tu, ale nie tu, tylko tu. Dobrze mówię? Z tego, co mi się wydaje, tak, bo tu jest ta trasa taka, która prowadzi do jeziora w Valedale, więc chyba tutaj, gdzieś tutaj. Lisa, gdzie jesteś? Bo się okaże, że nie tam pojechałam. O, jest, okej, mam. Idziemy z Lisa. Hej, Paulina, już jesteś. Jesteśmy trochę za wcześnie, ale możemy udać się do miejsca, które nazywa się Zachodnia Ściana Klifu i poczekać tam na wschód. Naprawdę, Paulina, nie sądzę, że to podziała. Jazda na wodzie? Zobaczymy, mam jednak nadzieję, że podziała. Naprawdę z całego serca mam nadzieję, że spłacę dług, który zaciągłam u pradawnego drzewa. Jest tutaj trochę mgliście na samym szczycie i jest tu trochę wilków. Ach, cóż, jedź ze mną teraz i trzymaj się blisko. Ścieżka jest śliska i niebezpieczna, a lokalizacja trudna do znalezienia. Naprzód. Okej. A, więc jedziemy tędy.
O, tu coś jest. Co jest, co jest? Marzanna. Wydaje mi się, że musimy jechać po prostu tu na górę. Bo tak jak ten szlak czerwonych sznurków. Dobrze mówię? Chyba tak. Mhm, tak. Tylko z drugiej strony się chyba jedzie. Okej. No i chyba tu. Bo tu jest w ogóle też pradawne drzewo, słuchajcie. Tak mi się wydaje. Jest takie kolejne pradawne drzewo, ale my chyba jedziemy... Źle pojechałam, że trzeba, słuchajcie, jechać. Lisa, jesteś gdzieś tu? Chyba nie. No tu na górę po prostu. Nie? Dobra, jadę za Lisą jednak. No tu. A, chyba że... Że trzeba przejechać, słuchajcie, tutaj. No właśnie. Ale tu fajnie wszystko widać. O, widzicie, tu trzeba jechać. No jedź, jedź, jedź. No, spokojnie. Rozglądam się, bo szukam, słuchajcie, gwiazdki. Wow. Ej, zobaczcie, jak tu jest ładnie i tu wszystko widać. Oto jest zapierający dech w piersiach widok. Czyż nie jest pięknie? Teraz czekamy tylko na jutrzenkę. Usiądźmy tutaj i zjedzmy trochę czekolady. Mam dużo magaz- magnezu. Ma dużo magnezu. Okej. Więc my teraz tu czekamy, słuchajcie. Nauczyłaś się części melodii.
Umiesz już prawie całą melodię. Fajnie, ale gdzieś mi tam to uciekło. Okej, czy mam... O, nauczyła się całej melodii. Jej pieśń była taka piękna, a teraz nauczyłam się melodii. Chyba skończyłyśmy tutaj. W porządku, odpocznijmy trochę w tym pięknym miejscu i poćwiczmy trochę muzyki, zanim spróbujemy zabrać się za całe zadanie od początku do końca. Do zobaczenia na dole, na plaży, kiedy poczujemy się gotowe, obok miejsca, gdzie kończą się korzenie. Masz ze sobą fragment światła Aideen, prawda? Nie zapomnij zabrać go ze sobą. Okej, więc słuchajcie. Teraz musimy lecieć do miejsca, w którym są te korzenie, tak? Czy nie, no tu jest chwilę później. Sprawdźmy mapkę. Tak, musimy lecieć tu, w to miejsce, więc słuchajcie, widzimy się na miejscu, jak tu jest ładnie. Okej, i słuchajcie, jesteśmy tutaj przy ujeżdżalni. Ale dlaczego? Dlatego, że ja wam pokażę, jak tutaj właśnie dojechać tak szybciej. Czyli, że nie trzeba jechać na przykład na Jorvik i w ogóle. Czekaj chwileczkę, chwileczkę, chwileczkę. Tam są. Tutaj widzicie te flagi, ale ogólnie tu widać, że tu jest płyciej. Więc można na spokojnie przejechać. I teraz musimy jechać, no nie tu, nie tu, nie tu, tylko tu, wyżej. Tu wyżej i tak naprawdę wzdłuż, można powiedzieć, tej rzeki, aż dotrzemy do zielonego miejsca, znaczy do zielonego miejsca, do naszego punktu, gdzie są te korzenie. Tu widzimy z daleka, widzicie, kolejne pradawne drzewo tam na górze stracha na wróble. I tu musimy iść, tu. O, tu już mamy, słuchajcie, lisę. Więc słuchajcie, podchodzimy, zobaczcie, ona stoi na wodzie. Hej, jesteś podekscytowana? Masz ze sobą fragment światła Aideen? Zagrajmy więc tę melodię Rozpal światło z fragmentu i przejedź nad wodą przy plaży poniżej wzgórza Stracha na wróble. Brzmi prosto, prawda? W porządku, powinniśmy pojechać nad wodą, jeśli wszystko jest tak, jak powinno. Trzymaj się blisko mnie i rozświetl fragment światła Aideen w równych odstępach. Korzenie muszą być ule-, ulep-, uleczone i rozrastać się powoli. Trzymaj się blisko mnie, jeśli nie chcesz wylądować w wodzie i zaczynać wszystkiego od nowa. Okej.
Więc musimy przejechać. Musisz przejechać bliżej Lisy. Kiedy gra ona na harfie, dzięki czemu przejedziesz przez wodę. W międzyczasie uleczając moc rozprzestrzenia, rozprzestrzeni się pod wodą. Uleczająca energia gwiazdy nigdy nie może stracić swoich mocy. Aby wzmocnić energię, musisz rozświetlić fragment przez naciśnięcie przycisku na ekranie. Okej. Aha. To musimy, słuchajcie, szybciej. Okej. Gdzie ty, Milisolak, lecisz? Wow, ale to fajnie w ogóle. O nie, o nie, o nie. Śladami Aideen ponad morzem. Wow, widziałaś, co zrobiłyśmy? To chyba naprawdę podziałało. Zanim mówiłam, nie sądziłam, że to kiedykolwiek może się udać. Myślę, że dokonałyśmy cudu. Nie każdego dnia zdarza się taki cud. Powinniśmy wrócić do śpiącej wdowy i upewnić się, że wszystko jest w porządku. I spłaciłyśmy dług, który byłyśmy jej winne. Do zobaczenia przy pradawnym drzewie. Nie możemy już tą wodą przejechać, ale zobaczcie, jak tu korzenie teraz wystają. Okej, więc słuchajcie, y, widzimy się przy pradawnym drzewie. Okej, i słuchajcie, jak widzicie, już prawie dojechałam tutaj do y, pradawnego drzewa. Oczywiście, jak zwykle, muszę tu gdzieś się przyhamować. I... Trzask. Pozdrowienia, moje małe przyjaciółki. Uczyniłyście coś niesamowitego i całkowicie spłaciłyście dług, który byłyście mi winne. Teraz, kiedy znów nawiązałam połączenie z moją rodziną, moje życie nabrało znaczenia. Wszystko dzięki wam. Dziękuję, ptaszynki. Odejdźcie w pokoju. Trzask. Czyli się udało.
Fantastycznie, odzyskałyśmy równowagę. Ha, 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 już myślałam, że nigdy nam się nie uda. Na szczęście nie miałam racji. Jest jeszcze jedna mała sprawa, która pozostała i jest to zwrot harfy do muzeum. Hm? Chcesz to zrobić? Tym lepiej dla mnie. Do zobaczenia później w winiarni. Zobaczę, czy uda mi się znaleźć Alex, która powinna być na straży. Umieram, żeby powiedzieć jej, co zrobiłyśmy. Oto harfa, uważaj na nią, kiedy ją trzymasz. Możesz naprawdę poczuć, jak bardzo stara jest i jaką ma moc. Mam nadzieję, że nasz kamerdyner zgodzi się pojechać znów do miasta. Okej, więc mamy harfę. Więc słuchajcie, widzimy się już w Dworze Srebrnej Polany. I słuchajcie, jesteśmy w Dworze Srebrnej Polany. Wydaje mi się, że musimy lecieć tutaj. Ach, dzień dobry. Hmm, z powrotem do muzeum? Znowu? Hmm, zakładam, że musisz zwrócić, aby, wrócić, aby oddać harfę, którą pożyczyłaś. Jeśli ktoś raz zobowiązał się do pomocy, to chyba nie mogę odmówić i muszę doprowadzić tę sprawę do końca, jako twój prywatny szofer. Ale najpierw pozwól, że wyczyszczę harfę. Być może potrzebuje trochę uwagi, skoro była ostatnio używana. Nieczęsto zdarza się szansa na podziwianie tak pięknego artefaktu z bliska, poza murami muzeum. Okej. Widzisz, oto jest harfa, znów jest czysta i piękna w idealnym stanie. Teraz możesz oddać ją do muzeum. Proszę, trzymaj ją przez całą drogę i upewnij się, że nic się jej nie stanie. Ruszamy do muzeum. Okej. Mam nadzieję, że on jej nie zniszczył. Mam taką nadzieję, słuchajcie. Ale wydaje mi się, że będzie wszystko dobrze. Kurator muzeum. Ach, no proszę, kogo ja widzę? Witam ponownie w Muzeum Jorvik. Ach, co ja widzę, masz ze sobą harfę, wygląda jak przed pożyczeniem. Nie to, żebym spodziewał się czegoś innego oczywiście. Mam nadzieję, że ten piękny artefakt służył ci dobrze. Odłóż, odłóż go ostrożnie do pudełka, jeśli możesz. Jesteś przyjaciółką radnego, a jego przyjaciele są oczywiście moimi przyjaciółmi. A przyjaciele są zawsze mile widziani w muzeum, nawet jeśli jest zamknięte z powodu remontu. Do następnego razu, przyjaciółko. Do zobaczenia. Odłóż harfę delikatnie do pustego pudełka obok mnie i mamy załatwioną całą sprawę. Do zobaczenia. Okej. Warunki spełnione. To słuchajcie już? Tak mi się wydaje, słuchajcie. Więc słuchajcie, wracamy do dworu Srebrnej Polany. I już jedziemy, Godfrey. Mówisz więc, że na razie to koniec jeżdżenia w tem i z powrotem do muzeum? Cudownie. Udanego dnia, Paulino. Dobra, czyli siadamy na konia i co teraz w sumie?
A, tu mamy wszystkich. Znaczy prawie wszystkich, ale zawsze coś. Dziękuję, Paulina, za całą pomoc. Powiedziałam Alex, czego udało nam się dokonać. Dzięki tobie, Paulina i Lin- Paulinie i Lindzie podołałyśmy zadaniu z przed, y, przedziwną i trudną prośbą pradawnego drzewa. Bez waszej pomocy raczej by się to nie powiodło. Nigdy nie zdołałabym zrobić tego sama. Czuję teraz taką ulgę i naprawdę cieszę się, że spłaciłam dług, który zaciągłam u pradawnego drzewa. Jesteście prawdziwymi przyjaciółkami. To fantastyczne uczucie być tutaj razem z wami. Ulga Lisy. Dotarłyśmy do końca przygody, przynajmniej teraz. Zobaczymy, co wydarzy się dalej. Wygląda na to, że przynajmniej na razie Alex, Linda i druidzi nie zauważyli żadnego wzrostu aktywności Darkcore. Ale z pewnością czekają na odpowiedni moment. Musimy mieć się na baczności. Okej, słuchajcie, czyli tu mamy czasowe zadanie u Alex, więc sobie tutaj przejadę z boczku. I słuchajcie, tak, zobaczcie, jak dużo zrobiliśmy w ciągu tak naprawdę tego filmiku i poprzedniego. Udało nam się zdobyć, pojechać do Jorviku, do, do Muzeum Jorviku, zdob-, zdobyć, dostać harfę od kuratora, pojechać na szczyt y, tej góry, tam w ogóle tak ładnie jest, zagrać y, tą melodię, znaczy nauczyć się tej melodii tak naprawdę. Dodatkowo pojechaliśmy i przy-, przeciągliśmy jakby te korzenie pod tą rzeką i spłaciliśmy dług u pradawnego drzewa, czyli u śpiącej wdowy. I oczywiście zwróciliśmy harfę Aideen. Więc naprawdę bardzo dużo się dzisiaj działo. Więc tak, ja mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie kciuka w górę, a jeżeli nie, kciuka w dół. A jeżeli jesteście tu pierwszy raz, zostawcie subskrypcję, aby być na bieżąco z filmikami i należeć do naszej wspaniałej rodzinki. Wydaje mi się, że w kolejnym filmiku będziemy dalej tutaj te główne zadanka robić, jak się tylko to u Alex odblokuje. Trzymajcie się ciepło i pa!